Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, to jest Assassin's Creed Valhalla, a to są streamki. E, I najprawdopodobniej to jest moje ostatnie nagranie z Assassin's Creed Valhalla. E, I jest to dodatkowe zakończenie, jakie otrzymujemy po znalezieniu wszystkich anomalii w grze i przejściu ich. Chyba na sam koniec wziąłem sobie najbardziej masochistyczną e, anomalię, jaka jest. Mianowicie po przejściu no, pewnej ilości tych anomalii już naprawdę ma się ich bardzo, ale to bardzo serdecznie dosyć. Co to za jakieś morskie fale? Co to kogoś tutaj pogrzmiło? To już jest totalne przegięcie. Wyżej. No, faster, wyżej, nie wiem, cokolwiek. Do góry. Panie, no. Prawie by nas to może zalało. Co to ma być za masochistyczne rzeczy? Ja po prostu podejrzewam, że oni wzięli i do tych całych animusów zatrudnili po prostu jakichś ludzi z Minecrafta. Tych, którzy robią te takie tory, wiecie, na, na te takie biegania i tak dalej. I powiedzieli im, no, zróbcie takie, które tylko wy będziecie w stanie przejść, a my to przerobimy na wersję Assassin's Creed, nie? O co tu biega? Nope! No na pewno nie o to. Więc biegniemy sobie tutaj do góry. Tak. Tutaj, tutaj. Yy, no chyba nie. Nie wiem, co moja postać odwaliła. Bo biegło się cały czas pro... Dobra, teraz była moja wina. Chciałem wszystko zrobić za szybko. Poczekajmy chwilę. Tim, tim, tim. Tutaj powinna być taka muzyczka jak w windzie, nie? <laughs> Jak jedziecie windą albo czekacie na windę, to jest właśnie taka muzyczka. Ok. I do góry, do góry, do góry. Idziemy tu, tu i teraz... No właśnie! To samo mi odwalił poprzednim razem. Po prostu se zszedł na dół. Aha! Tak se to ktoś wymyślił.
Nie, ja mam miękko w nogach. Za każdym razem jak ta postać skacze, to ja po prostu mam miękko w nogach. Skupiamy się na chwilę. Mhm. Jest! Jest! Lepsze uczucie niż pokonanie bossa w Soulsach. <laughs> Dobra. I tak teraz save point był e, tylko wcześniej. Tu już nie ma save pointa. No i radź se. Wait a sec. Po co ja podbiegam do tamtej ściany? Skoro on po niej i tak nie może wybiec. A, nie. Już kumam czacze. To nie jest takie proste. Ja muszę se stanąć tu i czekać. Czyli jednak nie. Nie ma jeszcze fali. Jeszcze żyję. Tu jestem ponad falą? Jestem ponad falą. Przeżyłem. Tu też byłbym ponad falą. A, okej. Muszę poczekać, aż to dojdzie do tego i teraz. Dobra. Teraz możemy się powspinać tu. O, już widzę, że ktoś wyszedł. Przeszedłem rage'a i już ktoś wyszedł. Ktoś ma ciekawe życie, żeby wejść na streama tylko po to, żeby zobaczyć, jak jestem wnerwiony. Dobra. Od tego momentu wracamy już do normalnego odcinka.
Heyo back. Tam mogliście zauważyć, albo nie mogliście zauważyć, w sumie musieliście zauważyć, że było malusieńkie cięcie. Takie, takie tyci, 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 nie? Trwało tam, nie wiem, z trzynaście piętnaście minut jakoś tak. No i to cięcie było spowodowane tym, że nie mogłem wytimingować skoku i nie mogłem rozkminić, jak to wszystko do końca działa. Rozdzielacz obrotowy. No to sprawdźmy, co będzie, jak to ruszę, przekręcę. Coś się tu rusza, przesuwa, zmienia. Oho. Sprawdźmy, jak to teraz będzie działać. Bok, tył. Nie wiem, tak na przykład. Co to nam teraz daje? Nigdzie nie wyjdę w żadne ciekawe miejsce. A jak się zablokuję te dwie rzeczy, to może przynajmniej gdzieś wyjdę? Może przynajmniej wyjdę na tyle, żeby sobie zablokować jakąś inną rzecz. Na przykład, nie wiem. To się przemieszcza, czy się nie przemieszcza? Ten element jest chyba stały. Ten się przemieszcza. Ja go chcę pewnie zablokować tu, w najwyższej pozycji. Okej. Dobra, mam dwa te promienie. Te mi teraz nic za, za wiele nie dają. Zablokowanie tego da mi tyle, że, że mógłbym przeskoczyć na ten. Jakbym się dostał na ten. A jestem w stanie się dostać na ten? Nie. Na ten? Tak samo nie. Ale żeby się dostać na ten... Dobra. Chyba już kminie. Chyba już kminie. Chyba trzeba się dostać na ten. O, tak. I zablokować Teraz stąd przejdę tam. Tu. Dostanę się do tego miejsca, czyli jest mi potrzebne to. Czyli potrzebowałbym sobie zablokować ten tył. Spróbujmy w ten sposób. I to powinno zadziałać. Jesteśmy tu. Biegniemy tutaj. Tutaj. Kolejna osoba uciekła. Tutaj. Przeskakujemy naprzeciwko. I jesteśmy prawie że na miejscu. To nam blokuje ten klocek, ale to nam się nie przyda. Bo my potrzebujemy ten klocek mieć zablokowany, jak on będzie z tyłu. Nie na dole. Nie tam. O. Dokładnie tak. Tada! Tyłem. Do góry. Do tyłu. Skacz. A, myślałem, że podskoczysz do tyłu. Dobra, to coś, co lata sobie góra-dół, ma w planach mnie zniszczyć. Taki system antywirusowy. Więc biegniemy za nim. I przebiegniemy jeszcze kawałek za nim.
My love, the time is now. The cataclysm is upon us. The Mad One has gathered his trusted eight to his secret hall.
Remember the calculations. You must act with precision. Every small step must be accounted for.
I'll remember. They are burned into my brain.
How long till your rebirth?
A long time, love. You must wait in your endless present, and I will sail the black sea of non-being. But if all goes well, I'll find you again, on the far side of our doom. We'll be together again.
To jest ciekawe, bo te historie tutaj opowiedziane w Valhalli tłumaczą ogrom e, tego, z czym jest związany Animus. Animus. Jak działa, z czym jest związany, jak powstał. Jak mi się udało na styk. W żadnej innej części nie było tak dokładnie wytłumaczonych wiele rzeczy. Znaczy dokładnie, niedokładnie. Skąd się biorą w ogóle te pamięci? Dobra, teraz jest najważniejszy moment, bo to jest ostatnie wspomnienie z tego całego, e, ta anomalia Animusa.
And here, the fragment of an ancient memory.
Odpalamy. Gdzie tyr bez ręki?
Let it flow. From the life tree we go, to the life tree we shall one day return. None may follow. Loki least of all. It is done. Now, to face our end.
I will find you, Mad One, on the far side of our doom.
I to by było na tyle. To by było na tyle. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Do zobaczyska w odcinkach z prawdopodobnie innych serii bądź z jakichś D L C-ków z Asasyna. Eee, D L C-ków z Asasyna, gdyż no, <clears throat> najprawdopodobniej w tym momencie z Valhalli już więcej nagrywać nie będę. To jest już chyba koniec takiej sesji nagraniowej i, i mojego posiadania Ubisoft Passa, więc chyba tyle. Baju. Jak coś, możecie zostawić zawsze łapkę w górę, subskrypcję i odezwać się w komentarzach. No i zapraszam wszystkich na streamy. Na razie.